Cześć, cześć kochani. Dzisiaj wymiana tej samoróbki, która działała tak o, na coś lepszego, czyli MS House, a także pokażę Wam, że to po prostu działa, czyli jest ciszej, jest o wiele fajniej, widać to na wykresach, na koniec filmu też to jest pokazane i przede wszystkim to działa, to po prostu działa. A dodatkiem jest do tego, że Wasz falownik deye Sunsynk po prostu będzie działał dłużej ze względu na to, że o 10 stopni ta temperatura w ogóle spadła. To będzie pokazane w tym filmie, także będzie pokazywany nowy sposób mojego kamerowania, nową kamerą albo kamerą, którą gdzieś tam miałem, więc dajcie znaka, czy Wam się po prostu takie coś podoba. W ten sposób kadrowanie. Hejo, pozdrawiam Was serdecznie i oglądajcie dalej, hej! To zostawię na następny film. To jest chyba to urządzenie, o którym marzyłem. Albo 8 i 7, to nie jest ważne. Ważne, żeby zaczęły się kręcić. Jak się zaczną kręcić, no to znaczy, że jest wszystko ok. Teraz słychać, że one pracują szybciej, wolniej. O, już zaczęły szybciej, bo temperatura zaczęła iść do góry. Więc jednak fajnie to działa, powiem szczerze. Nie tak jak moje wiatraki. <laughs> Hej, hej. Hej, hej, jeszcze wieje. Wiatrak chodzi. Jest 50,5 stopnia. Zaraz będzie trochę ciszej. Dzisiaj przyszła do mnie ciekawa przesyłka. Musiałem usunąć moje stare kombinacje alpejskie związane z tym produktem, które leżały na falowniku, i będę zmieniał, będę używał czegoś innego. Jest to problem nagminny wielu falowników, w szczególności niskonapięciowych, ze względu na to, że grzeją się one, zresztą zaraz powiem więcej. Dostałem dzisiaj takie urządzenie od EMS House, od naszego zaprzyjaźnionego Sławka. No i rozpakujemy, co to tutaj jest. No powiem szczerze, że późno zdecydowałem się na ten produkt, ale myślę, że będzie on fajnie służył, ze względu na to, że będę wymieniał na wysokonapięciowy. Zobaczymy, jaka jest różnica w temperaturach. No ale tutaj powyżej 50 stopni po prostu wiatraki się włączają. No i jeżeli mamy, tak jak tutaj widzicie, 100 amper, który idzie na baterię, jest przetwornik, no i będzie się to wszystko grzało. Tutaj wygląda to tak, no całkiem ciekawie. Może to odłożę na razie tutaj. Co tutaj jeszcze mamy? Jeszcze mamy jakieś jedno urządzenie. A, już wiem, co to jest. Już wiem, co to jest. Patrzcie, co dostałem do testów.
To jest urządzenie, które uruchamia Wam dodatkowe grzałki. Czyli stawiacie sobie coś takiego i to się komunikuje z waszym falownikiem, a raczej z EMS-em, który mam akurat w tym momencie zamontowanego tutaj, tak na razie leży, no bo wszystko jest w fazie testów. No i to urządzenie steruje Wam załączaniem grzałek, tak więc to też wypróbujemy, zobaczymy, jak to działa. Spoko, fajnie, miło mi. Więc to będzie do testowania. Co tutaj jeszcze mamy? Nic więcej nie mamy, a mamy jeszcze jakieś tutaj jedno urządzenie. Może tak patrzę, gdzie tutaj postawić. O, tu postawię na razie kamerkę. Dopóki nie wieje, to jeszcze Wam coś poopowiadam. A, czyli tutaj mamy, a tutaj po prostu mamy termoparę do zobaczenia. A, i antenka jest jakaś, tak jak widać. I jeszcze coś tutaj mamy. A, USB stick. Aha, chyba się domyślam, o co chodzi, ale zobaczymy, o co chodzi. To zostawię na następny film. To jest chyba to urządzenie, o którym marzyłem, ale to będzie w następnych filmach. Dobra, lecimy. Tak więc tutaj to odkładam. Jeszcze rozpakuję, żeby Wam pokazać, jak to wygląda, zanim to zamontuję. MS House. No dobra. Fajnie. Może pokażę Wam jeszcze. Nie słychać tego tak mocno, ale tutaj jeszcze taki jest dodatkowy jakaś część. No i tutaj od wierzchu tak to wygląda. Więc no zobaczymy. Wygląda całkiem schludnie, całkiem ładnie. Więc spoko. I tak to będzie sobie tam na falowniku wisieć, leżeć i tyle. Tak więc zajmuję się teraz montażem. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Ok, no to mamy wiatraki, które chodzą. Spróbujemy teraz to tutaj podłączyć. Jeszcze powiem szczerze, nie wiem, jak to zrobić. Może tutaj postawię kamerkę. O! I tutaj wydaje się, że to trzeba by było gdzieś przyczepić tutaj. Albo nawet gdzieś włożyć. I to chyba trzeba jakoś tutaj umieścić, prawda? O! Tu nam wchodzi.
No to samo z siebie, jak widzicie, fajnie dolega, bo tutaj praktycznie całość jest. No tutaj czuć nawet, jak to ciepło wylatuje, później termowizją sprawdzimy, ale bardziej chodzi o efekt, czyli żeby nam ta temperatura zeszła. Mamy zasilanie. No to zobaczymy, co tutaj, jak to będzie nam pracowało. Muszę to gdzieś podłączyć pod 12 V. Tak więc lecimy dalej, podłączamy. Chciałbym Wam pokazać, jak ogólnie to wszystko wygląda, żeby nie być tak, że gdzieś przy elektryce. Tutaj mamy, wiadomo, wiatraki. One, kiedy je podłączymy pod wejście dokładnie 7 i 8 albo 8 i 7, to nie jest ważne. Ważne, żeby zaczęły się kręcić. Jak się zaczną kręcić, no to znaczy, że wszystko ok. I one na początku bardzo, bardzo wolno się kręcą. Ale w momencie, kiedy przykład Wam pokażę zaraz, teraz, kiedy przykładowo leciutko podgrzejemy termoparę, no specjalnie tak, żeby jej nie stopić, ale jak one dostaną tylko temperatury, to one zaczynają się o wiele szybciej kręcić. O, już nawet teraz słychać. O, bo zaczęło ładnie wiać. To teraz dobrze widać. Czuć, bo czuję to nawet tutaj na tym, więc... O, już zmniejszają swoją prędkość. Więc one cały czas sobie chodzą. I teraz jest kwestia jeszcze, żeby ta termopara znalazła się w odpowiednim miejscu. To jest w instrukcji napisane. No ale w gruncie rzeczy co? Zależy nam na tym, żeby ona była w miejscu, gdzie jest po prostu najbardziej gorąco. Ja teraz Wam zaraz to pokażę. Więc tu jest kwestia, żeby znaleźć miejsce, które jest najbardziej po prostu gorące. No tak jak widzicie, jest tutaj 40 stopni na samej obudowie. On sobie tutaj jeden, drugi chodzi. Ten jest bardzo ciepły, ten 30. On się zaraz schłodzi prawdopodobnie ze względu na to, że tam jest najbardziej ciepło. No ale tak to wygląda, jak widzicie. Dobra, testujemy dalej. Zaraz się włączą na pewno wiatraki. Okej, tak więc żeby nie być gołosłownym, gdzie najlepiej przyczepić tą termoparę. Jak sobie zobaczycie tutaj od góry na falowniku, to bardzo dobrze widać, gdzie ta temperatura jest tutaj najmocniejsza. O, tutaj tak w połowie, widzicie, jest 45 stopni, 49.
Tak sobie właśnie próbuję znaleźć to miejsce. Widzicie, tu jest taki brzeg. Tu jest taki brzeg, który jest bardzo mocno nagrzany tego radiatora. 48 stopni, widzicie? To jest ten górny brzeg, nie sam radiator tam na dole, chociaż on też tam jest, ma 48 stopni, ale tutaj cały czas wskazuje mi, że ta część jest najbardziej nagrzana. O, tutaj może będzie nawet lepiej widać, widzicie? O, 50 stopni jest na tym brzegu, więc jeżeli da się, to jak najlepiej przymocować w tym miejscu po prostu tą termoparę. Słychać, że działa nam wiatrak, ale także działają nasze tutaj, nasze MS House, czyli wiatraczki. No, czuć, że wieje. Czuć ten wiatr, że tutaj teraz one pracują. A chciałbym Wam jeszcze pokazać, w jaki sposób jest to i gdzie dokładnie zamontowane. Tutaj akurat będzie to trudne, ale może tak to jakoś zrobię. Czuć, że jednak one tutaj pracują, więc tutaj ta termopara jest ok przyczepiona. I jak sobie zajrzycie, to ona jest na takim brzegu zamontowana, gdzie było najcieplej. Ja zaraz jeszcze termowizją sprawdzę, czy ona się nagrzewa, czy ona ma styk. Czuć ewidentnie, że tutaj wieje, więc też zaraz zobaczę jeszcze, czy przestaną się tak szybko kręcić w momencie, kiedy no, temperatura spadnie. Mamy już 50,4 stopnia, 53, więc zobaczę, czy one zmniejszą swoje obroty po prostu w momencie, kiedy ta temperatura spadnie. I tyle na razie. Teraz słychać, że one pracują szybciej, wolniej. O, już zaczęły szybciej, bo temperatura zaczęła iść do góry. I to czuć. Więc myślę, że podłączyłem to w dobrym miejscu. No, to jest największy mankament, albo można to zrobić inaczej, po prostu jakimś klejem tam gdzieś przyczepić do tego miejsca, albo po prostu zrobić to uważnie. O, i one tak cały czas modulują sobie tym powietrzem. Ale No, jest coraz szybciej. 50,5 stopnia i one zwiększają prędkość. Więc jednak fajnie to działa, powiem szczerze. Nie tak jak moje wiatraki. <laughs> Ok, to zamontowałem. Zostało mi jeszcze znowu przyczepić tutaj tą część zakrywającą wszystkie złącza. I będziemy obserwować, co się dzieje z temperaturami. Zobaczymy, jak to pracuje. Dzisiaj mamy porównanie, bo dzisiaj to było bez w gruncie rzeczy wiatraków. A jutro już będziemy mieli dzień i myślę, że on będzie bardzo podobny właśnie z wiatrakami. No i słychać, że one pracują. One naprawdę tutaj ostro już buzują, więc myślę, że to jest super opcja. No bo działa to po prostu na takiej zasadzie, że im większa temperatura, tym szybciej kręcą się te wiatraczki po prostu. Więc to jest super sprawa. I one przy niskim, zresztą zobaczymy przy niższej temperaturze, jak będą pracować, one, ja ich nie słyszałem. Więc one cały czas powodują, że ta temperatura spada. To by było na tyle. Ok, trzeci raz nagrywam, żeby to było ładne, składne i szybko. Tak więc szybciutko. Pokażę Wam kilka dni letnich, jak wyglądały temperatury i powiem, że była klimatyzacja wtedy włączona. Teraz już nie jest włączona ze względu na to, że tych temperatur już takich nie ma, nie ma takiej produkcji, więc myślę, że jest to porównywalny okres. I powiem szczerze, że jak klimatyzacja tutaj działała, to tutaj było cały czas 21-22 stopnie, więc było tak samo jak teraz w gruncie rzeczy, w środku. Jeżeli chodzi o tak jakby środek pomieszczenia tego, w którym mam falowniki i wszystko, więc jest to czas taki porównywalny. Wejdźmy sobie na przykład w 10 wrzesień. Tutaj nie było dużo tej produkcji, bo oj, tutaj były typowe chmury, nic się nie działo, ale wiatrak się nam włączał i tak, i tak było po 50 stopni, 53 i tak dalej. Więc tutaj to. Zobaczmy sobie na przykład no, 25 czerwiec. Ciekawe, czy nam się uda. Nie, a jeszcze nie ma stamtąd danych. 30. Uda się? O. No i mamy tutaj typowy piękny dzień, kiedy była produkcja, to widać typowo na stringach. I co? No i dalej. Temperatura nawet w nocy, zobaczcie, została zbijana przez falownik. 48 stopni. To były najniższe temperatury. Zobaczmy jeszcze jeden dzień, żeby znowu no, przekonać, znaczy ja jestem przekonany, kwestia, żebyście wy zobaczyli, co jest w stanie zrobić takie urządzenie. Ja jestem no, bardzo mile zaskoczony, bo używałem wcześniej zwykłych wiatraczków, które się też włączały i cały czas przeszkadzały i w ogóle tam było też jaja, to są o te takie różne ząbki tutaj. To działało gdzieś tam, zbijało, ale to zbijało, zobaczcie, do 43 stopni, do 44. W dzień dalej znowu wachlowało, kurczę, co niemiara tym, no to każdy ząbek to jest te buczenie falownika, prawda? Od godziny powiedzmy już 9 do 16, no dało się wytrzymać, jak się z nikim nie rozmawiało i tak dalej. Kwestia przyzwyczajenia, ale było to bardzo trudne. Teraz jest bardzo cicho. To w ogóle jest no dla mnie zupełnie inny komfort pracy, jeżeli chodzi o kwestię tej pracy w środku. No zobaczmy jeszcze kilka dni. Teraz prześledźmy kilka dni ostatnich, kiedy nie było założonej, kiedy nie było typowo założonego tego naszego wiatraczka, jak ja to mówię. I znowu mamy sytuację, że było 43 stopnie najniżej, no i koniec tak naprawdę. I tutaj cały czas wokół 50 stopni, cały czas ta temperatura AC była taka wysoka. 21, tak samo też ta produkcja była, powiedzmy, zobaczcie, 6 kW, razem no do 9 kW dochodziło, powiedzmy. Następny dzień, 22, nie wiem, czy to już nie był właśnie, nie była zmiana. Tak, i to tutaj mamy zmianę i to tutaj było założone po południu już wiatrak. I zobaczcie, co się stało. Z godzin, jak były godziny nocne, to było cały czas 49 stopni, a później spadło to do 40. O 10 stopni spadła ta temperatura, kiedy PV-ka nie pracowała. Kiedy normalnie pracowała bateria, normalnie używaliśmy w domu i w gruncie rzeczy no na maksa. No niech ktoś mi jeszcze powie ok, no ale to tutaj. No to idziemy dalej. Idziemy dalej, zobaczmy 23. Wczoraj mi nie było w domu tutaj, ale no ja, ale też widać różnicę. Bo już ta fotowoltaika też tutaj sobie powiedzmy no miała takie zrywy 4 kW, no poczekajcie, PV-ki 7,2, też po 9 kW były te wzrosty. No i praktycznie myślę, że wczoraj ze dwa razy może ruszył ten wiatrak, chociaż myślę, że nie, bo dzisiaj jestem cały dzień i w momencie, kiedy było 51, 52 stopnie, to po prostu ten wiatrak, który tutaj zwiększał temperaturę na EMS-ie i zbijał ją. Ale zobaczcie, dalej mamy temperaturę już w nocy 39, 38 stopni i to jest mega, bo to obniża temperaturę działania całego falownika, czyli wydłuża okres użytkowania takiego falownika na przyszłość. Więc no moim zdaniem jest to mega rozwiązanie. No dzisiaj to już w ogóle nie ma co nawet gadać, bo w dzień tylko było trochę produkcji, więc w najgorszym możliwym momencie było 49 stopni. I z tego, co ja tutaj jestem praktycznie cały dzień, No to nic nie słyszę. Nic nie słyszę, nawet takie buczenie, które było poprzedzone przed tym dużym wiatrakiem, który tak jakby głośno chodził, prawda? Bo czasami się włączy taki wewnętrzny jest taki głos, ci co mają deye Sunsynka wiedzą, o co chodzi. No to ja jestem bardzo zadowolony i mogę, myślę, że ze szczerym sercem polecić po prostu ten produkt, fajne i działa. Tak więc jeżeli chcesz dowiedzieć się po prostu więcej, coś więcej o tym falowniku, no to na przykład zajrzyj teraz na film, który następny się wyświetli. To też moja pierwsza próba youtuberska, żeby polecić wam następny film, jeżeli ktoś do tej pory dotrwał i zobaczcie coś o Sunsynku. Hej, cześć.